Idź od kona szybko, nie wiedzą w ciebie.
A na gali.
Ty kiedyś strzelałeś w auto z M4A1?
O, skąd wiesz, go tam nie ma?
No bo wiedział, że
O! Leży.
do uśmiecha.
Jak się odwinął.
A jak on się tu w ogóle kurwa znalazł, no? Żeby tak kurwa dzieci się znajdowały, nie?
A daj mi paszport.
Wszystkie, które zajebał Jacek Jaworek, to by było git.
Jacek Jaworek nie zabił żadnego dziecka. Dobra, może jedno.
A, sorry. Ze statystyk policji <laughs> wynika, że Jacek Jaworek nie zabił żadnego dziecka.
Nikogo to nie jest. Dobra, może
No może jedno.
idę od kona.
Nie, on zabił jedno, a mógł dwa. Jest dobrym człowiekiem.
AWP, AWP, rampa.
Dostał heada, wstał przez ścianę w ten pałacu.
AWP to
Pałac i Tetris.
Leży pałac?
I dostał Panda.
Nieźle, kurwa.
Po chuju podskoczyłeś w tego heada.
Nie wiem, no myślałem, że on poleci do dołu na kon. Pierwszym postrzał...
Pomocniczy.
O kurwa, ty!
Jaworek jego epickie 3 kasusfa. Tak mówi.
Okej, bomba.
Dałem to. Main. Czas.
<laughs> Jak to się uda, to jest kurwa.
O, sorry, sorry.
Kurwa, to jest. Ej, nie, proszę. Nie mogę.
No to kurwy, naglądałem się Hitlery, dwa odcinki.
O kurwa!
Nie wiem, co ci powiedzieć, Maciuś, ale chyba dobrze.
O kurwa!
Ramię w ramię z przeciwnikiem.
O kurwa!
Co się stało?
Coś ten mój hashtag?
O kurwa. O kurwa. Koniec chyba.
Co, mit widziałeś?
Słyszałem.
Ja pierdolę!
<laughs> No to rzeczywiście jest monkey.
B pójdzie już.
Zabił. Dobrze, lecimy.
Ostatni. Dawaj, daj, na przysuw. Kładzie na shorta imo. Super jesteś, kurwa, Jacek Jaworek.
Monkey. <laughs> Dawaj exit, dojedziemy.
Pójdź w kuchnię. Dobra, dawaj.
Nice.
Gala.
<laughs> Jacek Jaworek się kurwa rozpędził.
Jacek Jaworek zabił człowieka.
A ja nie wiem, kto kogo zabija, bo przecież jest Jacek.
Gala.
Jacek Jaworek zabił członka swojego teamu.